Matka Urszula była bardzo spostrzegawcza. Gdy wyczuwała, że komuś coś dolegało, potrafiła jednym słowem usunąć wszystkie niepokoje. Zawsze mimo wieku była młodzieńcza, naturalna, pełna prostoty, uśmiechnięta. Nie dała poznać, że jest zmęczona czy cierpiąca, zawsze równa i pogodna. Żywo interesowała się tym, czy siostry mają wszystko, co im potrzeba. Jeśli nawet najmłodsza kandydatka zasłabła, matka odwiedzała ją, sprawdzała, czy w piecu napalone, czy jedzenie odpowiednie, jakby nic innego nie miała na głowie.